Ale my użyłyśmy naszej mocy bliźniąt. A ja użyłem mocy swych Pokemonów i jej, no, użyłem dobrze i tym sposobem wygrałem, paniusie, więc tylko możecie dalej trenować. I tak tam z lewej pewnie widzieliście już taki jest, nie wiem, taki dziwny rządek tutaj właśnie, no, trenerów, trzy laski i nagle taki jeden kujon wśród nich, nie wiem czemu taki układ i w ogóle. Więc, no, znów nas czeka kilka walk jedna po drugiej. Lubię Nidorany, więc je zbieram. Okej, mamy tutaj w tej walce z kolei Nidorinę, formę ewolucyjną Nidorana samiczki. Nie do końca jestem pewien, czy już to widzieliśmy, czy nie. Ale na wszelki wypadek tą walkę pokażę. Oto jest Nidorina. Chyba jeszcze nie widzieliśmy tego Pokemona. Tutaj jeszcze na, no, na levelu dwudziestym trzecim. Całkiem nie najgorszy level moim zdaniem. Um, użyję może na wszelki wypadek fali błyskawic, żeby ją sparaliżować. To nie będzie takie głupie. No, ale i tak mnie kąsa, więc i tak mnie rani. Niestety. Tak się złożyło. Wow, i ta tutaj fala szokowa dużo tak bardzo damage'a nie zadała. Ale chyba i tak Gadget to wygra. Tak sądzę. No, teraz to tym bardziej. Będzie to walka, no... Dla Gadget jak najbardziej wygrana teraz, skoro Nidorina nie atakuje, bo z powodu paraliżu. Owszem, już leży Gadget, no, jest dosyć blisko level upu. Paige jest pokonywana. Czemu? Czemu? Okej, więc ty tam graj some more, ale ja idę dalej walczyć z kolejnymi tutaj gościami. To właśnie jest ten kujon, który nagle właśnie jakby się niby chciał wtopić, nie wiem, właśnie w tę kolumnę pełną dziewczyn czy coś. Szkoła jest fajna, ale Pokemony też. A, no tak, Kujon. Widać, że Kujon jeszcze, słychać, że Kujon wiecie, że po tym cytacie, że o, szkoła jest fajna, ee. Tego typu sprawy. Wow, Koffing na dwudziestym szóstym? A, przyznam, to jest wysoki level, na którym tego Koffinga ma gostek, więc hmm. Tą walkę myślę, że potraktuję nieco bardziej poważnie. O, i ten ruch boli. Tak, widzicie, że ten damage, no, jest całkiem niemały. Ja tu jeszcze użyję dla pewności po raz kolejny minimalizacji. Teraz ja użyję, no, tego, no, co było dotychczas użyte na mnie.
Bo jak mówię, no szczerze tego Koffinga trochę się obawiam. Skoro ma taki level, ma taki też damage, tego typu sprawy, myślę, że dobrze będzie tego tutaj gościa, no nieco poważniej potraktować. No już cztery razy minimalizacja, o, no właśnie już mnie nie trafia. I my już może przejdźmy do kontrataku, użyjemy teraz e, mega ciosu. No, który też jednak niestety tak dużo damage'a nie zada, bo Koffing ma dobrą defensywę fizyczną. Więc i tak tego, no, tych obrażeń tak wielu nie zada mimo wszystko. Chociaż myślę, że jeszcze jeden atak tutaj wystarczy i ten Koffing padnie. Wow! Jak mówię, ten atak boli, ten sludge cały. Ale jednak Allegretta wygrywa. Jak mówię, no dobrze było jednak tego gościa trochę poważniej potraktować, jak mówię, z tym Koffingiem na całkiem wysokim levelu. Czemu nie? Allegretta, dwudziesty szósty level? Nie uczy się nic nowego, pokonujemy Lesliego. I tutaj nie planowałem w ogóle rymować. A, zupełnie mi tutaj uświadomiłaś, że powinienem no, zostać przy szkole. No cóż, twój wybór. Jak tam wolisz, ja tam już się nie będę w twoim, nie wiem, życie, życie mieszał, wplątywał i inne tego typu sprawy. Tylko jeszcze uzdrowię mojego tutaj, moją gadżet konkretnie. E, tylko, a już nie mam tych potek zwykłych, e, mam tylko super i hiperpotkę. Więc użyję może jednej super, teraz nie będę tego do końca żałował. I powalczmy z kolejną tutaj dziewczyną. Miał jest taki słodki! Miau, miau, miau! I tak się składa, Gadget na levelu dwudziestym szóstym uczy się ruchu Thunderbolt, czyli błyskawicy! I tego się oczywiście chętnie nauczę, bo jest to mocny, ofensywny ruch typu em, elektrycznego. I tak, myślę, że oduczę się szczerze fali błyskawic, ponieważ i tak mam dużą szansę przy Gadget, że ona kogoś się sparaliżuje. Wiecie, nie dość, że ma pasywkę, to jeszcze właśnie ten Thunderbolt, ta błyskawica, ona też ma szansę na sparaliżowanie wroga i też widzicie, że ma całkiem dużo mocy, bo aż dziewięćdziesiąt pięć punktów, no to jest całkiem niemała sumka, nie, nie, no niemała tutaj liczba, która nam się pokazuje przy słowie power, więc sądzę, że mogę się śmiało tej tutaj fali błyskawic tutaj po prostu oduczyć. Naprawdę nie będę się wręcz z tym wahał. Znaczy, no niby ta fala, no to prawda niby, że ona gwarantowała paraliż, a no błyskawica tego nie gwarantuje, ale i tak myślę, że szanse na sparaliżowanie i tak są na tyle duże, że po prostu opłaca się jednak tutaj tej błyskawicy po prostu mojej gadżet nauczyć.
Więc może teraz zobaczymy, jak ona będzie działać, a więc gadżet Błyskawica! No, prawie one hit K O, prawie, no, no niby prawie robi wielką różnicę, ale hej, i tak wcale nie żałuję. I tak wiem, że jest to świetny ruch, bardzo mocny i tak dalej. O, jeszcze teraz mi dajesz krytyczny gadżet, wielkie dzięki, ty trollu jeden. Miau! Brał, rwał, grzał, miał. Myślałem, że jeszcze teraz będzie, wiecie, gadała miał, jeszcze jak ją pokonamy i wiecie, jeszcze z nią pogadamy. A nie tylko gada, że o, też myślę, że P J, Rattaty są też bardzo słodkie. Ale żadnego już miała, nic z tych rzeczy, a wielka mimo wszystko szkoda. Okej, więc Gadget trochę ucierpiała mimo wszystko, niech trochę odpocznie. Ja w tym czasie do walki teraz wystawię Tobiego. I powalczę z no, trzecią tutaj dziewczyną w tej kolumnie, w tym rządku. A, chyba głupio wyglądam, jak tak stoimy, co nie? Wow, ona szczerze wie, co gada. Naprawdę, ta, ta dziew-, no, dziewuszka wie, co mówi właśnie, z tym staniem w rządku i tak dalej. No nie wiem, kurczę. Akurat mi się ta laska podoba, szczerze mówiąc, jakby z tym tekstem, że z tą świadomością, że o, tak głupio wyglądamy, a tak stoimy, bo dla jaj coś tam. A, naprawdę. O, patrz, co ty zrobiłeś z moimi biednymi, słodkimi Pokemonami. No, przepraszam, ale centrum Pokemon jest, no, kilka metrów stąd i tam się w sumie też udam, bo moje Pokemony, no, też są teraz w sumie w nie najlepszym stanie, więc małe cięcie i wrócimy znów za chwileczkę do drogi numer osiem. Okej, więc wróciłem, możemy jechać dalej i mamy kolejnego tutaj, no, kolejny nowy typ e, trenera. Złaź z drogi, albo cię przejadę! Jest to niejaki motocyklista i goście tego typu zazwyczaj mają Pokemony trujące, czyli Koffingi, Grimery, są to no najczęściej przez nich e, em, używane Pokemony, więc nie będzie to nic nowego, więc myślę, że tą walkę tak czy siak po prostu wytnę. Jak ja cię nie lubię. Ty na serio, dzieciaku? Tak, na serio taki ci głos, mój drogi panie Jaren, wymyśliłem, no ale cóż. O, właśnie, trucizna, trucizna, musimy to wyleczyć szybko, możliwie jak najszybciej, bo inaczej to, no, Toby będzie cierpiał i nie będzie dobrze. Chwileczkę, a użyłem nie ten item, co chciałem, chciałem oczywiście użyć antidotum, a nie jakieś tam przebudzenie. Co mi da przebudzenie na truciznę, pojęcia nie mam, ale możemy w każdym razie już iść dalej. Niech Toby wciąż tutaj na pierwszym miejscu zostanie.
O, człowieku, ja w tym nie siedzę! A tfu, psia jego jucha! Dobra, więc e, kolejny z tych motocyklistów pokonany. Znów muszę jednak użyć antidotum, bo znowu ktoś u mnie, no niestety został zatruty. Tym razem, no, jest to Cirrus, teraz on trochę oberwał, ale już go leczymy, już go uzdrawiamy i może teraz Gadget niech się tutaj wystawi na pierwsze miejsce, na pierwszym miejscu ją będę miał. I tu mamy kolejnego z tych całych starszych gości, co grają. W porządku, zagrajmy w grę! Dokładnie, zagrajmy w Pokemon Leaf Green! Jeśli dobrze pamiętam, to on będzie mieć dokładnie Poliwaga. I nie jestem pewien, czy już wcześniej Poliwagi widzieliśmy, ale z pewnością nie widzieliśmy jeszcze Poliwhirla, czyli formy ewolucyjnej Poliwaga. Niech się ta ropucha z wirem w sobie pokaże, oto jest i ona, to te, te dziwactwo świata nad... To jest takie, to jest tak, wiecie, to, to jest takie what is this I don't even po prostu. To jest takie what is this I don't even know po prostu. Ale jego pokonamy błyskawicą, nawet krytyczną błyskawicą, więc dużo tutaj tego Poliwhirla nie zobaczymy. Papa, panie Poliwhirl. Łatwy exp dla mojej Gadget i stan jest pokonywany. No i w sumie dał mi całkiem niemałą nagrodę pieniężną za tą tutaj walkę wygraną. I tu widzę kolejny z tych kujonów i też chyba będzie mieć Pokemony trujące. Niech może wciąż jednak Gadget pozostanie na swoim miejscu. Hmm, wyglądasz na kogoś, co, no, kto sobie dobrze radzi z Pokemonami. Ale jak tam twoje stopnie z chemii? A co ma chemia do wszystkiego? Że tak powiem, jaki to ma związek z Pokemonami? O, o dawno takiego suchara chyba nie palnąłem. A, dobra. To było złe. Czemu ja w ogóle użyłem błyskawicy na Voltorbie? Jestem taki tępy, ale z drugiej strony go chociaż sparaliżuję. No, wybaczcie, ale teraz ten suchar, jeszcze ten paraliż i w ogóle. Nagle się dzieje zbyt dużo rzeczy w tej grze jedna po drugiej. I aż przez chwilę nawet nie wiedziałem, jak do końca komentować, ale Gadget ma poziom dwudziesty siódmy. I Kofi! Dobra. Ile jeszcze razy będę dziś zatruty przez kogokolwiek, ha? Au! Stopiony!
Okej, stopiłeś się, to teraz możesz stąd wyparować, że tak powiem, jeszcze dalej z tymi sucharami chemicznymi w ogóle, naprawdę, już chyba z tym przeginam. Okej, jak mówię, znów ktoś mi tutaj został zatruty, niestety, no trochę dużo tych Pokemonów trujących tutaj mają ludzie na drodze numer osiem, więc muszę cały czas tych antidotów używać jednego po drugim. Ale chociaż całe szczęście, z drugiej strony już niedaleko stąd będziemy mieli już e, e, no, miasto kolejne z centrum Pokemon. A tu jest jeszcze ten strażnik jednak, który o, wciąż jest, no nie wiecie, chce mu się pić i dlatego nas nie przepuści w ogóle. Ale i też na to tak się składa wkrótce, no, znajdziemy pewną solucję. Też w kolejnym mieście, które za chwileczkę zwiedzimy. Do niego droga to właśnie jest pod, no, podziemna, którą tam możemy dojechać. Co ty powiesz, gościu? Słyszałem, że śpiący Pokemon pojawił się blisko Prizmanii. A więc tak, mamy jednak, jak się okazuje, no nawet dwa Pokemony, które tam no, gdzieś śpią i blokują drogę, więc z tym też coś trzeba będzie zrobić. Ale tak, rzeczywiście, kolejne miasto, które odwiedzimy, zwie się Prizmania, po angielsku Celadon City, więc już tam się udamy, już jesteśmy właśnie prawie na miejscu. I teraz dokładnie na miejscu. O, to jakiś gość zespołu R. Trzymaj się z daleka od zespołu R. Niech ci tam będzie. Albo wiesz co, nie będę wam dalej te plany krzyżował i będzie mi z tym dobrze. Nie będę niczego żałował, po prostu jeszcze się tylko uzdrowię. I za chwileczkę może przejdziemy do czegoś, no, co przeszkodzi zespołowi R w planach czy coś. Takie małe spoilery co do tego, co będziemy rob- no, robić za parę minut. A, ty nie masz nic ciekawego, ty chyba też nie. A ty z kolei? A, tylko, ten tylko gada o tym, że pokeflety mogą niektóre Pokemony ten obudzić się z, ze snu. I to też będzie dosyć ważna dla nas informacja na późniejszy etap gry. Ale póki co z tego szczególnie nie skorzystamy. Teraz możemy tylko zwiedzić Prizmanię. A jest to ogólnie duże miasto, całkiem też ma dużo do zaoferowania i też w nim jest kilka rzeczy ogólnie do zrobienia. To jest mój zaufany koleżka Poliwrath. On ewoluował z Poliwhirla, kiedy użyłem na nim kamienia wodnego. Czyli to jest no ewolucja Poliwhirla z kolei, którego no jak mówię niedawno w sumie widzieliśmy. I tak teraz jest taki jeden dom, gdzie można do niego wejść od tyłu. Za chwileczkę tam zawitamy, tylko jeszcze tutaj się upewnię, czy nie ma nic na końcu tej ścieżki, bo jest taka trochę podejrzana. No nie ma jednak niczego, więc po prostu jest tylko mała strat, no, strata czasu. Więc wejdźmy do tego, jak mówię, domu od tyłu. I w nim na górze będzie, tak się składa, czekać na nas całkiem, całkiem fajny prezent. Całkiem fajna nagroda, którą będzie za chwileczkę zobaczymy, jak tylko się dostaniemy do tego oto pomieszczenia z tym oto gościem, który burzy czwartą ścianę, co właśnie widzicie na ekranie.